Szanowni Państwo, szesnaście województw, ponad sto powiatów, lewicowy bus, lewicowa trasa, Bezpieczna Rodzina przyjechała do Chojnic. Do tego miejsca, w którym oddycha się czystym powietrzem, czystym powietrzem z Borów Tucholskich. Byłem tutaj niecałe dwa tygodnie temu, po to, aby wkrótce, w ciągu najbliższych paru tygodni otworzyć swoje biuro poselskie kilkadziesiąt metrów stąd. Lewica, jak widać, nie, od, nie odgradza się od obywateli, od obywatelek płotkami, kordonami policji, tylko jeździ po takich miejscowościach, odwiedza polskie miasta, miasteczka, wsie, powiaty, po to, aby słuchać obywateli, aby dowiedzieć się, co naprawdę dla obywateli jest ważne. Klub Lewicy należy do najbardziej aktywnych w polskim parlamencie. To myśmy zgłosili proporcjonalnie najwięcej ustaw. To myśmy zgłosili najwięcej e, interpelacji i to my najczęściej jesteśmy na sejmowej mównicy. Ale my nie tylko mówimy i nasza obecność mówi o tym, że my przede wszystkim słuchamy obywateli. Dla nas bardzo ważne są kwestie tego, aby Polska rozwijała się bardzo przyjaźnie dla obywateli, aby było tak zwany zrównoważony rozwój, ale ten rzeczywisty zrównoważony rozwój. Chojnice to jest to miasto, które w dużej mierze jest wykluczone komunikacyjnie. Żeby dojechać do Gdańska potrzeba dwie i pół godziny, ale z Gdańska do Warszawy też jedzie dwie i pół godziny. To nie jest sytuacja normalna. Zasługujecie wszyscy mieszkańcy i mieszkanki na to, aby do stolicy swojego województwa dojechać szybko, bezpiecznie i tanio. I także my dbamy o to w polskim parlamencie, aby życie było tańsze przy tej szalejącej drożyźnie. O tym, co mamy do zaproponowania w parlamencie i w najbliższych wyborach, powie Krzysztof Gawkowski.
Szanowni Państwo, serdecznie dziękuję Markowi, że zaprosił nas do Chojnic. To drugie miasto w województwie pomorskim, po Słupsku, gdzie dzisiaj jesteśmy. To drugi dzisiaj nasz przystanek, ale wczoraj, przedwczoraj, tydzień temu, dwa tygodnie temu, cały czas odwiedzamy różne miejsca w Polsce, w których powtarza się cały czas ten sam temat. Żyje się nam gorzej. To nam mówią mieszkańcy, z którymi chcemy rozmawiać i tutaj w Chojnicach też chcemy z Państwem porozmawiać. Żyje nam się gorzej, bo droższe są zakupy, bo więcej płacimy za masło, cukier, chleb, warzywa czy owoce. Drożej żyje się, bo większe są rachunki za gaz czy za prąd.
Jest gorzej, bo rata kredytu hipotecznego u tych, co go mają, jest wyższa o tysiąc, dwa, a czasami trzy tysiące złotych. Jest gorzej, bo pół roku temu obiecywano nam, że raty kredytów nie będą wyższe, że inflacja nie podskoczy i że będzie normalnie. Dzisiaj, kiedy pytamy, dlaczego nas okłamywaliście, rządzący odpowiadają, to wina wojny. A my odpowiadamy, ale jak wojny to może być wina, skoro w Polsce mamy dwa razy większą inflację niż w Niemczech, niż w innych państwach Unii Europejskiej. Jak to jest, że w Polsce płaci się kilkadziesiąt procent więcej za paliwo, skoro za zachodnią granicą płaci się mniej? Polska stała się miejscem, w którym Prawo i Sprawiedliwość, rządząca partia, odwróciła się plecami do rodziny i lewica nie będzie na to pozwalała. Bezpieczna rodzina to hasło, z którym jesteśmy od kilku tygodni w trasie. Ale to nie jest tylko hasło, bo za nim stoją ustawy, o których poseł Rutka mówi. Stoją za nim konkretne rozwiązania. Chcemy, żeby raty kredytów zamrozić na poziomie z dwa tysiące dziewiętnastego roku i taka ustawa jest w parlamencie. Chcemy, żeby rachunki za gaz i za prąd były znane dużo wcześniej i żebyśmy mieli stabilne ceny i taka ustawa jest w parlamencie. Chcemy wyższych płac i wynagrodzeń dla pracowników szkół, dla nauczycieli, dla pielęgniarek, dla urzędników, bo im się zapewnia cztery procent podwyżki, a inflacja jest szesnaście procent. Najwyższa od dwudziestu pięciu lat. I oczywiście o tym wszystkim można mówić, że to są tylko hasła, ale niech każdy z Państwa spojrzy w swój portfel. Zobaczy, jaka jest różnica dzisiaj, rok temu i z tym portfelem pięć lat temu. Czy Prawo i Sprawiedliwość rzeczywiście jest partią dobrej zmiany? Jest partią gorszej zmiany. Jest partią dla ludzi, którzy wierzą w to, że można kłamać z telewizora bezkarnie. My nie będziemy na to pozwalali i będziemy o tym nie tylko mówili, ale będziemy to spisywali, zaświadczali i będziemy ich za rok rozliczali. Będziemy ich rozliczali, bo my mamy przekonanie, będąc już dzisiaj w trasie, ale jeżdżąc też po Polsce przez najbliższe tygodnie, że Prawo i Sprawiedliwość przegra następne wybory. Przegra wybory, bo ma z kim przegrać. Przegra je z ludźmi, którzy głęboko wiedzą, że Polska może być sprawiedliwym państwem. Sprawiedliwym krajem, w którym emerytom żyje się lepiej i godniej, gdzie godne jest wynagrodzenie, a gdzie nie myśli się tylko jak przeżyć od pierwszego do ostatniego dnia miesiąca. My nie będziemy opowiadali o wielkim populizmie. My mówimy o normalnym życiu. O takim normalnym życiu, gdzie każdy ma swoje miejsce, a rodzina nie zastanawia się, które z dzieci wysłać na kolonie czy ferie, bo na wszystkie kolonie i ferie wszystkich dzieciaków nie stać. Gdzie nie ma też miejsca na to, żebyśmy zostawili seniorów samych, a najmłodsi, żeby musieli się zastanawiać, czy ich dziadków życie jest szczęśliwe. To jest bardzo prosty program z hasłem Bezpieczna Rodzina. Takim hasłem, który daje poczucie bezpieczeństwa i tego ekonomicznego, i tego społecznego.
Bardzo się cieszę, proszę Państwa, że jesteśmy tutaj taką dużą grupą. Jako posłanka tego województwa chciałabym bardzo serdecznie przywitać wszystkie osoby, które dzisiaj tutaj przyjechały, a przede wszystkim nasze posłanki i naszych posłów, panią Anitę Kucharską-Dziedzic, panią Katarzynę Ueberhan, która także jest naszą posłanką z Wielkopolski, panią Annę Górską, która jest jedną z liderek partii Razem, Krzysztofa Gawkowskiego, szefa naszego klubu, Monikę Falej, naszą posłankę z województwa warmińsko-mazurskiego. Jeździmy bardzo dużą reprezentacją po Polsce, dlatego i nie jeździmy, nie byliśmy ani w Gdańsku, z którego jestem, ani nie byliśmy w Koszalinie, nie byliśmy w Szczecinie, byliśmy w małych miejscowościach, mniejszych, takich jak te, gdzie ludzie po prostu mają mniejszy dostęp do wielkiej polityki i znają ją głównie z telewizora. My przyjeżdżamy porozmawiać z Państwem o tym, co będzie się działo na przykład za trzy miesiące, kiedy trzeba będzie już płacić za ogrzewanie. I chcemy wiedzieć od Was, czy nasze rozwiązania na to, żebyście nie musieli wybierać pomiędzy tym, czy zapłacić za prąd, czy zapłacić za leki, czy te rozwiązania, które proponuje Lewica, Wam się podobają, czy one Wam odpowiadają. Czy rozwiązania Lewicy dotyczące na przykład zmniejszenia marż na paliwa także Wam odpowiadają? Czy chcecie, żeby Obajtek miał dużo pieniędzy i koledzy w spółkach Skarbu Państwa, którzy mają legitymacje partyjne PiSu, bo oni mają pieniądze, mają dostęp do różnych apanaży? Czy uważacie tak jak Lewica, że należy te marże zmniejszyć, żeby na przykład o złotówkę, przynajmniej o złotówkę, tak wyliczyliśmy, mogła potanieć benzyna? Zależy nam także na dobrej edukacji. We wrześniu ruszy znowu horror pod znakiem Przemysława Czarnka. Ale chcielibyśmy oczywiście reformy edukacji, bo to, co się dzisiaj dzieje w polskiej szkole, to jest samo zło tak naprawdę. Ale chcemy też, żeby dzieci czuły się w szkole bezpiecznie, także pod tym względem, że będą miały w szkole ciepły posiłek za darmo. I kolejna rzecz, która jest ważna dla nas wszystkich. Każdy z nas, myślę, że mówię to w imieniu każdego człowieka w Polsce, chce się czuć bezpiecznie, chce żyć godnie.
I ważne jest też dla nas, żeby młodzi ludzie nie wyjeżdżali z takich miejscowości jak ta, żeby tu zostawiali, zostawali i żeby mieli gdzie mieszkać. I nasze hasło mieszkanie prawem, nie towarem jest jednym z naczelnych haseł, bo nie chcemy, żeby osoby, które tu zostają, a wiemy, że coraz więcej starszych osób zostaje w takich miejscowościach, nie martwiły się, co się dzieje z ich wnukami, z ich dziećmi, co oni robią za granicą. Chcemy, żeby Polska była krajem, gdzie każdy człowiek może powiedzieć, tutaj żyje się godnie, tutaj żyje się dobrze, moja rodzina jest bezpieczna. I o tym dzisiaj z Państwem, moimi kolegami, koleżankami z klubu Lewicy, a także tutaj z wspaniałych liderek i liderów z Pomorza chcemy rozmawiać. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, tak jak wspomniały moje przedmówczynie i przedmówcy, jesteśmy, ta trasa Bezpieczna Rodzina jest w takich miastach jak Chojnice, w takich miejscowościach, w takich powiatach jak powiat chojnicki, bo tak naprawdę to w tych miejscach skutki tego, co się dzieje w Polsce, odczuwane są najbardziej dotkliwie, bo ceny w sklepach rosną tak samo jak w Gdańsku czy w każdym innym wielkim mieście, ale wynagrodzenia w Polsce powiatowej, w małych miastach nie rosną tak szybko jak w Gdańsku, Warszawie, Poznaniu, Krakowie czy Katowicach. Wręcz są takie miejsca w Polsce, gdzie wynagrodzenia również spadają, bo pierwsze co robią przedsiębiorcy, kiedy przychodzi kryzys, to szukają oszczędności w ludziach, szukają oszczędności w pracownikach. A rząd w żaden sposób nie bierze osób tych pod ochronę i nie oferuje żadnego wsparcia właśnie dla rodzin, bo bezpieczna rodzina to nie jest rodzina taka, jak wymyślił sobie PiS. To nie jest rodzina, której trzeba powiedzieć, jak ma żyć, w jakim układzie ma żyć, mama, tata, dwójka dzieci. Bezpieczna rodzina, niezależnie od tego, z jakich osób się składa, to jest rodzina, która nie martwi się o to, czy zimą będzie w jej domu ciepło. To jest rodzina, w której dzieci nie są głodne. To jest rodzina, w której seniorki i seniorzy nie muszą czekać miesiącami czy latami w kolejkach do lekarzy, którzy mają godnie waloryzowane emerytury, którzy mają darmowe leki w aptece i którzy są traktowani z szacunkiem, nie tylko w słowach, ale na co dzień w każdym miejscu, do którego trafiają. Bezpieczna rodzina to jest rodzina, w której dzieci są zadbane również przez państwo, gdzie waloryzuje się świadczenia takie jak pięćset plus, gdzie w szkole myśli się nie tylko o tym, jak włożyć tym dzieciom do głowy jedyną słuszną ideologię, ale jak przygotować je do przyszłego życia, jak przygotować je do wejścia na rynek pracy i gdzie troszczy się również o ich potrzeby psychologiczne, bo z wielkimi problemami borykają się dzisiaj dzieci i młodzież w naszych szkołach właśnie przez tą indoktrynację, jaką serwuje im minister Czarnek.
I ta trasa trafiająca właśnie do was, do tej Polski, o której PiS już dzisiaj zapomniał, udaje, że jej nie ma, bo ma centralne ogrzewanie w swoich apartamentach w Warszawie. Ta trasa jest po to, żebyście mogli usłyszeć, że my mamy te propozycje. Te wszystkie rzeczy, które wypisane są na naszej ulotce, na tych flagach, które widzicie, złożyliśmy jako projekty ustaw w Sejmie albo złożymy je w najbliższym czasie. Jest tam między innymi zamrożenie rat kredytów dotykających ludzi niezależnie czy w dużych, czy w małych miastach, ale jedyne, co mrozi w tej chwili PiS, to te słuszne rozwiązania, bo wychodzi na jaw jego prawdziwa twarz. Twarz, która ma gdzieś de facto polskie rodziny i ich prawdziwe, realne, ekonomiczne, socjalne i społeczne bezpieczeństwo. Dlatego zapraszamy Was do tej dyskusji i zapraszamy Was do tego, żebyście uwierzyli w nasze obietnice, bo my je zrealizujemy. Projekty ustaw są gotowe, a po najbliższych wyborach będą to pierwsze i najważniejsze rzeczy, jakimi zajmował się będzie przyszły rząd.